O, patrz, patrz, patrz. Ty czekaj, czekaj, odsuń się. Patrz, patrz. Siu. A co jest? Poszło to zajebiście. Widziałeś, jak go wystrzeliło?
Się nie zesraj.
Jesteś naprawiony?
Dobra, już. Dobra, jest git nadal.
Ja żyję!
Helikopter też żyje.
O kur...
Nieważne.
Mamy przejebane.
Nie, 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 to, to nie potylica.
Dobra, teraz to już go.
No.
Cokolwiek się stało, okej, nie wnikam.
A mi prostak.
Dobra, Karaś, wypierdalamy, trzeba się na punkta wrócić.
Czekaj!
Dobra, Karaś, wypierdala, do widzenia.
Poczekaj na mnie.
Jak przestanę mówić, to oznacza, że straciłem przytomność prawdopodobnie.
Dobra, no więc niczego nie gwarantuję.
A zaraz mi się pewnie bandaże skończą. Kugę? Kuga, żyjesz?
Kuga, żyjesz?
Z S G M w ogóle, znowu się zgubił.
Do huty pojechał. Kurwa.
Co on, kurwa, żelazo mu brakło?
Nie, kurwa, tak jakby przepuszczam nos, czy... No, trudno. O kurwa!
Jezu, jak cię wystrzelił!
Barbarzyńco! Dwóch ludzi nam potrąciłeś. O.
Powiedział, <laughs> rozjeżdżając gościa.
Trąbiłem.
Aha.
Drzewa zostaną unicestwione.
Co jest, kurwa?
Zaraz was zniszczę. Już za moment.
Co się dzieje?
Eee.
Allah jest ślepy.
Dawaj.
O, co to już osiemnasta?
Tak, dawaj, jedziemy. Arsen, jak tam? No pojebany jesteś, no.
Puść mnie, bo cię rozstrzał.
No pojebany jesteś. Jesteś w ogóle przytomny?
Puść mnie, kurwa, mówię.
Tylko słyszę.
Tam, gdzie ty stoisz, jest bezpiecznie, rozumiem.
Ta, ta, ta.
No, które, które tam już wyłączyłem? S? To czekaj, dla bezpieczeństwa se wezmę od niego rakietnicę.
Dobra, jestem. Obliczuję. There is no living crew. Aha, zdechłem ostatnio. Mamy czołg. To ja go... O kurwa!
Wow, to było, to było zabawne.
Dobra, wiecie to co? Oni są tutaj na wieży za nami. Ja tam idę im najebać.
No.
Albo jeszcze lepiej, wrzucę im granat.
Nie no, tu... Tu nie ma co jeździć.
Jest kurwa, że napierdala w środku byli?
Dobra, ja zajmuję tego outposta.
Ja rzucam granat na górę. Nie, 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 nie.
No i łatwo.
Nie wyczyścić górę.
Ty, a co z tym zrobiliśmy w ogóle?
Nie, czyste, góra czysta.
Ktoś wziął to do bazy tego? Ciężarówka z poprzedniego outpostu?
Nie.
To ja się może wrócę to zrobić, co?
Może.
A nie, podjadę, tutaj podjadę, tylko musicie wyczyścić ludzi tutaj, jak ktoś dostał.
Jest granat na górze.
Dostał. O kurwa.
O kurwa, nie wiem czy wejdzie. O kurwa, nie wszedł!
Oj, nie weszło. Ryzyko.
Dobra, wchodzę na górę.
Czekaj, nie, nie, nie!
Nie wchodzę. Wchodzę.
Dobra, teraz.
O kurwa, wy... A to Flair był.
Wow!
O.
Nice chłopaki, dobrze, króciutko z frajerem.
Ty kurwa, tu koleś żyje.
Nie wiem, kurwa, leżał za Stingerem jakiś na schodach tam napierdolał.
Ty, pod skałą tam biega typ. No już nie biega. O, zostanę hakerem.
Dyczuś, już, spokojnie, spokojnie, nie bij się po tej głowie tak, już, już.
Będę.
Arizen, a ty to co?
Arizel, <laughs> ty co?
No nie, nie mogę z wami, nie mogę, no nie, nie, nie wytrzymam.
Pojebany jesteś.
Dobra, jestem.
Karaś, czekamy na ciebie.
Wiem.
Karaś, ile można czekać?
<laughs> Tyle czekasz na ciebie już.
No, no nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę, Karaś, nie mogę. Ile można, no? No ile można? No tu się pierdoli, no.
<laughs>
Ej, patrzcie tego agresywa.
No, pierdolny się tu.
No nie wytrzymię.
No nie wytrzymię. Karaś, nie wytrzymię. Kurwa, trzymajcie mnie, bo...
Co, spokojnie.
Trzymajcie mnie, bo... Oj, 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 oj. Tu, tu się Karaś, tu, tu się pierdoli, tu. Ej, nie, nie wiem.
Dobra.
Kurwa, nic nie widzę.
Wiecie tu?
Chciałbym znaleźć drogę, żeby iść tam.
Ale gdzie tu?
Do Arisena.
Macie, macie ten kontroler, czy...
Ta.
Tak.
Czek, nie zostawiaj mnie.
Zostaw frajera.
Zostawiam.
Mam turbinę.
Nie potrzebuję jej. Kurwa, zgubiłem się. Niczym. To znaczy, że możemy robić tak.
No, widzisz, lądowanie się ćwiczyło. Bez powodu się ma rozjebane kolana.
Trochę jest.
No już, już. O kurwa. Chuju. To co za śmieć? Ja pierdolę, ile ich tu jest.
My czekamy.
I mówisz, że wpuściliście go tak jak ostatnio Karasia?
Oła.
<laughs>
Kurwa.
Nie, co marnujesz amunicję?
No nie, no do wyjebania jest rewolwer.
Jesteś do wyjebania. Rewolwer O P.
One się wam przebiły?
No. Było aż zabójcze pięć sliperów.
Czyżby, że całą tą falę sam rozjebałem z młota tutaj?
Nie widziałeś tego, Dyczek.
O dobrze, ich ciś, ciśnij, ciśnij, no dobrze, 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 wal ich tam, wal ich tam, dobrze.
Kurde, w ciebie chciałem trafić, ale we mnie napierdala jakiś sliper z boku.
<laughs> Wiem, widziałem, że mi koło głowy latało, to przeżył.
Fuck.
O Boże, co mnie zablokowało? Ten schodek jest jakiś dziwny. Tyczek, tyczek, patrz, patrz, patrz. No nie, no to zepsułeś.
Co ty tam sliformujesz?
No tutaj tylko przez te drzwi przechodzą, nie? To już jest zasinformowałem, bo i tak jest drugie przejście, a...
Dobra, dobra, ale trickshota zrobię. Siu!
Ale zrobiłeś mu trickshota.
Ale go rozwaliłem, widziałeś?
Aż mu łeb wybuchł od tego, ty.
O, tu nie trzeba mgł... ten, mgły nie ma w końcu. Generatory!
Ne, oczywiście, że ja nie zdążyłem. Przejść naokoło.
I to nam otwiera...
O! Koniec.
O!
Ej, ale...
Włączyliśmy generator, żeby wyłączyć światło, ale to jest zajebiste.
<laughs> Właśnie chciałem się zapytać, jak to się włączy?
O, o, włączyło się, uff.
O nie, czekaj.
O, dobra.
Dobra, to skok napięcia tylko.
To. Karasz mówi, że łatwy ten overall. Tymczasem ile? trzech po dwadzieścia H P G ma trzydzieści jeden, a nawet nie skończyliśmy go.
No bo było za łatwo, więc trollowałem, no. <laughs>
Eee, ten.
A to dlatego tak się z tobą gra w Lola.
Idziesz z tą turbiną? No co ty robisz, kurwa?
No przecież...
Oddawaj tą turbinę, w pizdu.
Nie bój się tej turbiny.
R T X!
Dobra.
<laughs> Łatwo. Leżę, Jezus.
Ła!
Sporo ich jeszcze.
O kurwa! A się wjebały we mnie.
Wow.
Aryzja za tobą!
Się nie zesraj.
Arisa.
Wow!
Jesteś zostawiny.
Sentry nie, proszę.
Pink. Go.
Jezu, no już. O, sorry.
Ale byś dostał z Hell Rifle'a. <laughs>
Chciałem sobie wskoczyć na ta, nie wyszło. Czemu one tyłem wchodzą?
Lubię. Spierdolił, dobra, idę mu najebać.
Gruba został.
Je! Ty grubego żeś ściągnęła!
Duke wins.
To na terminalu stałem.
Nie, trzeba na ciebie czekać. Dyczek.
Arisa.
No, dyczek.
Nie, nie, nie. Dyczek, dyczek.
Dobra, z Hell Rifle'a mam cię pierdolnąć?
Już został. Nie! Dobra.
<laughs> Aż tak spanikujesz? No dobra. Dobra, to tak działa.
Także szczerze, ja bym tu walnął jakąś minę na tu, na tego overloada i resztę obrony dał na główną ten, główne wejście, żeby się tym nie trzeba było przejmować.
Na razie zróbmy high-sec cargo, a potem wrócimy się na overloada. No to tak załatwię.
Ty, ale dyczek, jakby
To.
Tego tak nie zrobisz.
tego tak nie zrobisz. To trzeba od razu zrobić.
Ale możemy... Nie no, możemy high-sec cargo przenieść pod ekstrakta, nie?
Tylko,
A, no to tak. To
No o to mi
ale z drugiej
tak można.
chodzi.
strony trochę po co?
No bo będziemy mieć wtedy zabezpieczenie, że jak się wypierdolimy, to można się ekstraktować.
Bo tak to musimy... No,
Dobra, ale haja i tak mamy już zaliczonego, nie?
ale jakby po co nam zrobienie... No właśnie. Po co, po co nam zrobienie tego teraz? Jakby robimy albo overloada, albo się wypierdalamy.
Jezu, bo Dyczek po prostu chciał klimatycznie przeżyć.
Klimatycznie, żeby można było przeżyć, a nie się wypierdalać.
Psujecie mu imersję.
Karaś jak zwykle nie podchodzi poważnie.
Dobra. Kula w łeb dla Karasia na otrzeźwienie. Chodź tu.
<laughs> Ten rifle.
Dawaj.
Chodź tu.
<laughs> Rajfla, dobra.
Jesteście trochę daleko ode mnie, ale to na spokojnie. Biegnijcie, biegnijcie już. Zaraz was dogonię.
Mały G M daleko jest od nas. Będzie strzelał do ludzi i pewnie do nas. Uciekajmy przed nim, bo uderzy nas.
A to musimy strzelać do was?
Musimy szybcy być, bo dogoni nas. Oj, ale piękne.
Żebym